Jest taki stary żart o kliencie i kelnerze. Kelner pyta, i co smakowało łaskawemu panu? No cóż, jadało się lepiej, ale nie u nas i nie teraz. Ten żart przypomniał mi się, kiedy obserwowałem mecz Polaków z Andorą. Sukces na miarę. Złotoustych porównań zasób niepomierny. O rycerzach, husarzach, ułanach pancernych był Grunwald, Wiedeń, Kłuszyn w Kurzawie dziejowej, seria zwycięstw w Monachium, na Wembley, w Chorzowie. Słowem, dawnych sukcesów pamiętamy sporo. A dziś trzeba się cieszyć, wygrawszy z Andorą.